Nie masz coinsów na paczki? Wbijaj na supercoinsy kropka p l, najtańsze coinsy w sieci, wiele metod płatności, najszybsza dostawa, tysiące zadowolonych klientów, a z kodem DAVCZO dostaniecie coinsy pięć procent taniej. Link w opisie, polecam. Siemaneczko, witajcie w przebudowie Schalke, zespołu, który w tym sezonie gra zdecydowanie poniżej oczekiwań, właściwie zawodzi po całej linii, dawno nie było yy, u nich tak słabego sezonu, kiedy to muszą bronić się przed spadkiem. Jak to brzmi? Schalke, klub, który jeszcze sezon temu zdobył wicemistrzostwo Niemiec, broni się w tym sezonie przed spadkiem i dlatego ja postanowiłem właśnie wybrać ten klub do przebudowy, no i postarać się zmienić ich los. Jeśli odcinek Wam się spodoba, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, a jeśli ktoś z Was jest nowy na kanale, bo na pewno są takie osoby, pamiętajcie także, żeby zostawić suba, Was to nic nie kosztuje, a dzięki temu coraz to y, możemy trafiać do większej ilości osób. No a tymczasem zaczynamy, skład widzieliście, tak ja postanowiłem ustawić zespół, tak więc już pierwsza rzecz to jest zmiana ustawienia. Powracamy do czterech obrońców, no według mnie głupotą jest granie na piątkę obrońców, jeśli w klubie mamy tylko trzech solidnych środkowych obrońców, bo co w wypadku, kiedy wypadnie ktoś z nich? No myślę niezbyt ciekawie, dlatego ustawiamy taką formację, myślę taka klasyczna jak na zespoły w fifie i w sumie w rzeczywistości tak samo. No i pierwsze wzmocnienie, jakiego dokonałem, był tutaj Steven Bergwijn, jakoś tak, Bergwijn, nie no chyba Bergwijn, no i on przeniósł się do nas z P S V za kwotę trzydziestu czterech milionów, tak więc dosyć dużo, ale myślę, że jest to tak młody i ciekawy zawodnik z potencjałem, za którego warto tyle dać, no i w przyszłości na pewno powinien się zwrócić. Do tego postanowiłem dwójkę napastników z klubem, że tak powiem, pożegnać, mianowicie Burgstaller, no starszy zawodnik, już trzydziestoletni, u nas i tak by nie grał za dużo, dlatego odszedł do Sewilli. No i tutaj Wright, czyli młody zawodnik, został wypożyczony, nie wypożyczony, przepraszam, odszedł za niecały milion, bo mamy w klubie no innych napastników, do tego mamy młodych zawodników, jak na przykład Kutucu, dlatego no nie jest nam zupełnie Wright potrzebny. Co do Ligi Mistrzów, bo tam oczywiście Schalke występowało, udało nam się wyjść z grupy na drugim miejscu, tyle samo punktów mieliśmy co Lokomotiv Moskwa, więc mega podobnie. No i dalej mierzyliśmy się z P S G, tam niestety już porażka w dwumeczu cztery do jednego, mimo że u siebie udało się wywalczyć remis. Tak, tak więc myślę i tak nieźle jak na Schalke, patrząc na to, co się w rzeczywistości stało, to zdecydowanie lepiej. Co do ligi, tutaj sukces niesamowity, powtórzone wicemistrzostwo, no tak więc udało się zrobić coś niesamowitego, no zdecydowanie inny sezon niż to było właśnie w rzeczywistości Schalke, gdzie oni teraz są no trzy miejsca mm, jakby od tyłu, no a na trzecim miejscu od tyłu, no a tutaj mamy wicemistrza.
Do tego postanowiłem ściągnąć za darmo angażem po sezonie Brahimiego, czyli zawodnika Porto, który ma dwadzieścia dziewięć lat, no i miał okazję przenieść się do nas za darmo, więc myślę, że też świetne wzmocnienie, co pozwoliło mieć taki skład na początku kolejnego drugiego sezonu. No i ja postanowiłem go jedynie, można powiedzieć, tutaj minimalnie wzmocnić, kupując Cygankowa, czyli prawy pomocnik. To jest taki transfer, no jakby to powiedzieć, zmiennika, żeby mieć solidnego na skrzydle. No i dlatego właśnie ten zawodnik do nas przeniósł się. No i drugie wzmocnienie, mianowicie Jules Koundé, środkowy obrońca, bo tak jak mówiłem, no tam w środku obrony nieciekawie to wyglądało. Mieliśmy dosyć mały wybór, jeśli chodzi o środkowych obrońców, dlatego ten zawodnik za dziewiętnaście milionów przeniósł się do nas. Skład niemalże się nie zmienił od tego przedstawianego Wam wcześniej, jedynie na ławce mamy solidniejszych zawodników. No i niestety tutaj mój wielki zawód, bo po sezonie zajmujemy dopiero dziesiątą pozycję, co jest fatalnym wynikiem jak na Schalke. Wiadomo, lepszym niż aktualnie w rzeczywistości, no ale mimo wszystko jest to no, bardzo słaby wynik. Co ciekawe, Gladbach i Leverkusen też się mega słabo spisali w tym sezonie. No ale jeśli chodzi o Ligę Mistrzów, tutaj było no, nieco lepiej, trzecie miejsce. Byliśmy w grupie z Juventusem i Chelsea, tak więc już z miejsca było wiadome, że no my tutaj raczej o wyjście z grupy walczyć nie będziemy. Dobrze, że chociaż udało nam się do Ligi Europy dostać. No i tam niestety pożegnaliśmy się po meczu z Olimpikiem Marsylią, tak więc też no słaby wynik jak, jak na naszą ekipę. Po zakończeniu tego sezonu skład wygląda właśnie tak. Niesamowicie się rozwija tutaj Bergwijn, reszta no tak sobie trzeba przyznać. Ważną rzeczą jest to, że ja nie trenowałem zespołu, stwierdziłem, że nie będę Schalke trenował, po prostu będę tutaj ewentualnie robił małe wzmocnienia, bo też nie chciałem kupować zawodników typowo pod potencjał, nie wiadomo jakich, tylko zdecydowałem się, że na spokojnie będziemy wzmacniać ten klub jakimiś zawodnikami takimi solidnymi, niekoniecznie młodymi, oklepanymi talentami. I tym sposobem wybór padł na lewych obrońców. Chciałem każdą pozycję po kolei wzmocnić i to mega oszczędzając. Zobaczcie, sprowadziłem dwóch zawodników, Itera i Santosa. I co ciekawe, obu sprowadziłem za pomocą klauzuli. Iter był warty około siedmiu milionów, natomiast Santos około dwudziestu, tak więc zobaczcie, my jeszcze mniej niż zawodnik jest warty, płacimy za nich i ściągamy ich do klubu. Tym sposobem nasza lewa obrona już wyglądała świetnie, bo Dos Santos ma osiemdziesiąt oceny. I na prawą obronę podobnym sposobem yy, ściągnąłem Pablo Maffeo, jego ściągnąłem za osiemnaście milionów. W jego przypadku także była to klauzula, która była niższa niż jego rzeczywista wartość. No i ten zawodnik wzmocnił naszą prawą obronę.
Do tego środek obrony wzmocniony Matthiasem Ginterem. Może nie jest to zawodnik ze świetnym potencjałem, ale solidny gracz, dwadzieścia sześć lat, osiemdziesiąt dwa ocena ogólna, taki solidny gracz za lekko ponad dwadzieścia milionów na pewno nam się przyda. No i zespół wygląda tak, przyznajcie, może wielkiej zmiany tutaj nie ma w porównaniu do poprzedniego sezonu, jednak to, co no jakby chciałem osiągnąć, czyli wzmocnić tę pozycję, żeby na każdej pozycji grał solidny gracz, na pewno udało się zrobić i to poskutkowało na koniec sezonu piątym miejscem. Myślę, że co do tego żadnych tutaj nie możemy mieć, e, no, żadnego smutku, że piąte miejsce tylko, bo myślę, że i tak jest to sukces jak na taki zespół. No i po sezonie skład lekko się tutaj zmienił, ponieważ jak widzicie, no już Brahimi poszedł na ławkę, jednak wiekowy zawodnik, ocena mu zaczęła spadać, a Cygankow fajnie się zaczął rozwijać, dlatego wymieniłem tych zawodników. No i z takim składem zostawiam Schalke. Schalke, które myślę jest w stanie zdobywać więcej sukcesów, które gra dobrze, ma skład ciekawy, więc nic tylko zdobywać po prostu sukcesy, jak to yy, robili właśnie kilka lat wcześniej. Wicemistrzostwo udało nam się w Schalke zdobyć, tak więc to uważam jako taki dosyć duży sukces. No i przede wszystkim przebudować ten skład, myślę, że ustawić go lepiej, no i zostawić przede wszystkim, uwaga, z budżetem sto milionów. Oszczędzałem w Schalke, nie wydawałem, no można tak powiedzieć, pieniędzy na głupoty i to się opłaciło. Schalke zostawiam z budżetem sto milionów, tak więc oni mogą się jeszcze wzmacniać do woli zawodnikami, no naprawdę wspaniałymi. No i mam nadzieję, że to im wyjdzie. A na dzisiaj to już tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeśli tak, pamiętajcie o łapce i subie. Trzymajcie się, do usłyszenia, no i siema.